A co jeśli to wszystko było tylko sceną, a ty tylko postacią, która zapomniała, że gra? Ile decyzji podjąłeś dziś, wierząc, że to ty wybierałeś, podczas gdy w rzeczywistości tylko reagowałeś? A co jeśli strach, który cię paraliżuje, byłby jedynie zaproszeniem nie do ucieczki, ale do przebudzenia? Życie to sztuka teatralna bez prób generalnych, dlatego śpiewaj, płacz, tańcz, śmiej się i żyj intensywnie, zanim kurtyna opadnie. Charlie Chaplin. To nie rzeczywistość nas więzi, to iluzja, że rzeczywistość musi być kontrolowana. Alan Watts. Czujesz, że coś jest nie tak, żyjesz w stanie ciągłej czujności, jakby zawsze czegoś brakowało, jakby system miał błąd, niewidzialną szczelinę w tkaninie rzeczywistości. Ale nikt wokół zdaje się tego nie dostrzegać. Wszyscy idą dalej, pośpiesznie, nerwowo, automatycznie, jakby to było normalne. Ty też próbujesz iść dalej, ale w głębi duszy głos szepcze: to nie wszystko, to nie może być wszystko. Ten film nie jest poradnikiem, jak wygrać w grę zwaną życiem. To niebezpieczne zaproszenie. Przypomnij sobie, że grasz. Bo w pewnym momencie swojej drogi zapomniałeś, zgubiłeś się, pomyliłeś się z rolą, a to, co było zabawą, stało się wojną. To, co miało być widowiskiem, stało się więzieniem. Ale a co jeśli ktoś ci powie, że cierpienie, chaos, strach nigdy nie były wrogiem? A co jeśli prawdziwym wrogiem było zapomnienie? Przygotuj się, rozerwijmy zasłonę iluzji ostrzem świadomości. Ale uwaga, to przebudzenie nie niesie ze sobą komfortu. Ono przynosi prawdę, a prawda, jak powiedziałby Nietzsche, nie jest dla wszystkich. Wyobraź sobie dziecko pogrążone w zabawie. Zakłada kostium, wymyśla imię, misję, dramat. Przez kilka godzin ten świat staje się rzeczywisty, zapomina, że się bawi i zaczyna wierzyć, że naprawdę jest porwaną księżniczką, zranionym bohaterem, samotnym złoczyńcą. A teraz wyobraź sobie, że to dziecko nigdy nie zdejmuje przebrania. To właśnie stało się z tobą. Zapomniałeś, że to tylko gra. Alan Watts mówił, że życie to kosmiczny taniec, święty teatr, w którym wszyscy, bez wyjątku, jesteśmy aktorami, którzy zagubili się w swojej roli. Nie urodziłeś się ze strachem przed porażką, tego się nauczyłeś. Nie urodziłeś się ze wstydem przed odczuwaniem, tego się nauczyłeś. Nie urodziłeś się z potrzebą rywalizacji, ale w pewnym momencie nauczono cię, że życie to wyścig, że musisz coś udowodnić, że musisz zwyciężać. I właśnie wtedy przestałeś być sobą, a zacząłeś grać. Zacząłeś odgrywać rolę kogoś, kto ma wszystko pod kontrolą, kto musi się spieszyć, gromadzić, zdobywać. Ale jaka była cena? Zapomniałeś, że to wszystko to tylko gra. Znasz to uczucie, jakbyś zawsze się spóźniał na coś, choć nie wiesz dokładnie na co? Tę rozmytą tęsknotę bez imienia i kształtu, która podąża za tobą w milczeniu jak cień? To echo twojej głębokiej pamięci, która próbuje ci przypomnieć, że coś zostało zapomniane. Że ty w pewnym momencie zgodziłeś się na tę grę.
Tak, sam wybrałeś, żeby tu być. Wybrałeś, by czuć strach, złość, przyjemność, tęsknotę. Zgodziłeś się wejść do teatru istnienia ze wszystkimi ryzykami, bólami i chwałą, jakie to za sobą niesie. Ale potem zgubiłeś się w scenariuszu. Watts mówił, że największym problemem nie jest cierpienie. Problemem jest to, że uważasz je za ostateczne. Przeżywasz każde rozczarowanie, jakby było ostatnie, każde odrzucenie, jakby było wiecznym wyrokiem. I zapominasz, że to, wszystko to, to tylko scena. Scena w spektaklu, który sam napisałeś. Ego to tylko społeczna konwencja, sztuczka umysłu, która tworzy ciągłość, mówił Waty, a mimo to trzymasz się go, jakby było twoją jedyną tożsamością. Ale co by było, gdybyś na chwilę odważył się puścić? Gdybyś przez sekundę po prostu odetchnął i powiedział: nie jestem tym strachem, nie jestem tym imieniem, nie jestem tą historią. Co by pozostało? Cisza, pustka, a może wolność? Nie obwiniaj się, że zapomniałeś. Prawie wszyscy zapominają. Tak działa gra. Jest zabawna tylko dlatego, że wydaje się prawdziwa. Ale teraz zaczynasz sobie przypominać. Zaczynasz podejrzewać, że za każdym kryzysem kryje się zaproszenie, że za każdym lękiem stoi wybór i że być może cierpienie, którego tak unikasz, jest właśnie tajnym szlakiem prowadzącym z powrotem do domu. Bo przypomnienie sobie, że to tylko gra, nie przynosi banalnej ulgi. To egzystencjalny wstrząs, zawalenie się wszystkich pewników, ale też narodziny świadomości. Zbyt długo żyłeś, jakbyś był jedynie postacią. Teraz nadszedł czas, by odnaleźć gracza. Iluzja kontroli. Ego jako strażnik duszy. Zauważyłeś już, jak usiłujemy kontrolować absolutnie wszystko, to co czujemy, to co myśli drugi człowiek, to co wydarzy się jutro, a jednak nikt nie mówi, że to wyczerpujące dążenie do kontroli najbardziej nas zniewala. Alan Watts twierdził, że ego jest iluzją, postacią zbudowaną z wspomnień, lęków, pragnień i oczekiwań. My jednak mylimy ego z samą duszą. I tu zaczyna się tragedia. Wierzymy, że jesteśmy tym imieniem, tym zawodem, tą historią błędów, tym wizerunkiem ukształtowanym, by się podobać. A im bardziej staramy się chronić tę postać, tym bardziej oddalamy się od tego, kim jesteśmy. Próbujemy kontrolować wszystko wokół, jak przestraszone dziecko, które usiłuje zatrzymać przypływ gołymi rękami. Ale morza nie da się kontrolować. Watts prowokował. Kontrola to wygodna iluzja. I tym właśnie jest, cienkim kocem pośród burzy emocjonalnej. Świat się rozpada, a my zamiast czuć, chcemy rozumieć, planować, przewidywać, dominować. Im bardziej jednak stawiamy opór, tym bardziej rzeczywistość staje się polem bitwy. Zauważyłeś, że kontrola zawsze łączy się ze strachem?
Próbujesz kontrolować, bo boisz się czuć. Boisz się stracić. Boisz się, że nie będziesz kochany. Boisz się porażki. Kontrola nie jest siłą, to forma paniki. A ego? Ego jest generałem tej wyimaginowanej armii. Ciągle powtarza, że musisz być przygotowany, opancerzony, bezbłędny, zyskujący przewagę. Przekonuje cię, że jeśli opuścisz gardę, zostaniesz zniszczony. Ale nigdy nie mówi o cenie tego wszystkiego. Cenie życia przeżytego z zaciśniętym oddechem. Cenie tego, że nigdy się nie rozluźniasz. Cenie tego, że nigdy nie potrafisz się oddać. Kontrolowanie wszystkiego to sposób na powolną śmierć. Bo tam, gdzie panuje kontrola, nie ma oddania, a bez oddania nie ma życia. Natura się nie kontroluje. Rozkwita i przekwita. Dostosowuje się, ugina, przemienia, umiera i odradza się 1000 razy. A ty także jesteś naturą. Lecz nauczono cię stawiać opór samemu sobie. Gdy czujemy strach, zamiast siebie przytulić, usztywniamy się. Gdy czujemy złość, zamiast ją zrozumieć, osądzamy się. Gdy czujemy smutek, zamiast mu pozwolić, ukrywamy go. A co robimy ze wszystkim, co ukrywamy? Zakopujemy. W ciele, w umyśle, w nieświadomości. Tyle, że to, co zakopane, nie znika, fermentuje i pewnego dnia wraca. Pod postacią udręki, choroby, emocjonalnego paraliżu. Watts twierdził, że dopóki będziemy próbować kontrolować życie, będziemy z nim w stanie wojny. I to prawda. Kontrola to wojna. Poddanie się to pokój. Ale uwaga, nie chodzi o bierność, nie chodzi o akceptowanie nadużyć ani o życie bez kierunku. Chodzi o to, by przestać opierać się temu, co nieuniknione, by porzucić iluzję, że możesz powstrzymać ból, koniec, zmianę. Nie możesz, ale możesz z tym zatańczyć. Możesz zamienić kontrolę w obecność, sztywność w ruch, wojnę w dialog. Wyobraź sobie przeżyć cały dzień, nie próbując niczego udowadniać, nie próbując przewidzieć wszystkiego, nie walcząc z własnymi uczuciami, po prostu czując, po prostu będąc, po prostu istniejąc. Ego zacznie krzyczeć, spróbuje ściągnąć cię z powrotem do kontroli, ale jeśli oprzesz się temu oporowi, jeśli po prostu będziesz obserwować, zobaczysz, jak rodzi się coś nowego, coś, co zawsze tam było, pod warstwami strachu, pod zbroją, pod rolą, którą grasz, przestrzeń, cisza, głębsze ty, i wtedy w tej ciszy gra zaczyna się zmieniać. Większość ludzi uważa, że odwaga to działanie pomimo strachu, ale istnieje rodzaj odwagi o wiele rzadszy, bardziej cichy, bardziej głęboki. To odwaga, by nie stawiać oporu. Alan Watts nazywał to odwagą metafizyczną, rodzajem męstwa, które nie przejawia się w bohaterskich gestach ani wzniosłych przemówieniach, lecz w prostym akcie trwania, bycia obecnym, czucia, oddychania.
Nawet gdy wszystko w tobie krzyczy: uciekaj. Bardzo łatwo być odważnym, gdy jest wyraźny wróg, zewnętrzna walka, szczytna sprawa. Trudniej jest stanąć twarzą w twarz z wewnętrznymi upiorami bez masek, pozostać z bólem, nie szukając rozproszeń, ośmielić się spojrzeć strachowi w oczy, nie próbując go uciszyć Netflixem, jedzeniem, mediami społecznościowymi czy natrętnymi myślami. Czy próbowałeś po prostu poczuć to, co czujesz, bez oceniania, bez mówienia to jest złe, to jest słabe, to minie, jeśli się czymś zajmę? Czy siedziałeś w ciszy ze swoją własną paniką? Czy zanurzyłeś się kiedyś w samym sercu swojego niepokoju? To jest prawdziwa odwaga. Odwaga metafizyczna to nie walka z chaosem. To przejście przez niego jak przez ciemny las, z szacunkiem, z pokorą, z akceptacją. Watts mówił, że cierpienie nasila się, gdy mu się opieramy, i miał rację. To jak wpaść do wody i szamotać się, toniesz. Ale jeśli się rozluźnisz, unoszysz się na powierzchni. To nie ból nas niszczy, lecz zaprzeczanie bólu. Kiedy stawiasz opór, tworzysz napięcie, a to napięcie rozprzestrzenia się po ciele, umyśle i sercu. Stajesz się sztywny, a wszystko co sztywne pęka. Lecz jeśli pozwolisz emocji przyjść, pozostać i odejść, nie próbując jej manipulować, ona płynie. Porusza się jak fala, która dotyka brzegu, a potem się cofa. Alan Watts zaprasza nas, by zamienić zbroję na obecność, by porzucić próbę wyglądania na silnych, aby wreszcie stać się pełnymi. Bo pełnia to nie brak bólu, to wolność odczuwania bez gubienia siebie. I oto najbardziej brutalny paradoks. Kiedy przestajesz stawiać opór, nie stajesz się słabszy, stajesz się niezwyciężony, bo nic już nie może cię zdominować, ani strach, ani ból, ani samotność. Nie musisz już uciekać, nie musisz się już ukrywać, nie musisz już kontrolować. Po prostu jesteś, w pełni, nago, żywo. Pomyśl o samurajach. Ćwiczyli nie tylko ciało, ale i umysł. Dążyli do tego, co nazywali najwyższym nerwem, zdolnością stanięcia wobec śmierci z pogodą ducha. Wiedzieli, że prawdziwa siła rodzi się w poddaniu, że najbardziej przerażający wojownik to ten, który już się nie boi. A ty potrafisz pozostać tam, gdzie boli bez ucieczki? Potrafisz obserwować siebie w ciszy, gdy wszystko wokół zdaje się rozpadać? Może to nie jest łatwe, ale to właśnie w tym ruchu odnajdujesz siebie na nowo, bo każda emocja, której unikasz, to cząstka ciebie, którą odrzucasz, a każda odrzucona cząstka to otwarta rana. Kiedy przyjmujesz strach, uzdrawiasz się. Kiedy czujesz ból z przejrzystością, on się przemienia. Odwaga metafizyczna to właśnie to, sztuka umierania i odradzania się w sobie, każdego dnia.
Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nawet gdy wszystko wydaje się być w porządku, coś w tobie wciąż jest niespokojne? Jakby jakaś twoja część zawsze czekała na kolejną katastrofę, kolejny błąd, kolejny ból. To jak życie pod czystym niebem, ale z otwartym parasolem na wszelki wypadek. Alan Watts porównywał niespokojny umysł do nieskończonej cebuli. Rozwiązujesz jeden problem, zdzierasz jedną warstwę, a zaraz pojawia się następna. I tak trwasz, warstwa po warstwie, strach po strachu, czekając na sedno, czekając na ulgę. Ale to, co znajdujesz, to jedynie więcej niepokoju. Niewygodna prawda jest taka, że lęk stał się emocjonalnym nałogiem, psychicznym nawykiem, sposobem istnienia w świecie. Od najmłodszych lat uczono nas, że martwienie się to oznaka odpowiedzialności, że ciągłe myślenie o jutrze, przewidywanie tragedii i uzbrajanie się przeciw niewidzialnemu to oznaka dojrzałości, ale nikt nam nie powiedział, że to niszczy prawdziwe życie. To, które jest tu, teraz. To, które przecieka przez palce, podczas gdy projektujesz w głowie koszmary, które może nigdy się nie wydarzą. Próbowałeś kiedyś nie martwić się przez jeden dzień? Nie o rachunki, nie o to, co ludzie pomyślą, nie o swoje ciało, przyszłość, swoją wydajność. Próbowałeś przestać przewidywać to, czego przewidzieć się nie da? Prawdopodobnie poczułeś winę, poczucie strachu, jakbyś był nieodpowiedzialny. Ale to nie jest świadomość, to programowanie, głębokie warunkowanie. To głos kultury, który szepcze ci, że jesteś kimś tylko wtedy, gdy jesteś w ciągłej gotowości. Watts mówił, że nieustanny niepokój to jak gorączka. Rozgrzewa ciało, ale wypala ducha. Przyzwyczajasz się tak bardzo do tego stanu napięcia, że zaczynasz uważać go za naturalny. Ale taki nie jest. Spokój nie jest daleko, jest pod warstwami cebuli. Jest tam, nietknięty, czeka, aż przestaniesz walczyć o kontrolę i zaczniesz pozwalać sobie na doświadczanie. Ale tu pojawia się paradoks. Im bardziej próbujesz przestać się martwić, tym bardziej się martwisz. Dlatego droga nie prowadzi przez walkę z lękiem, prowadzi przez obserwację. Pozwolenie, by się ujawnił bez reakcji. Traktowanie go jak przestraszonego dziecka, które krzyczy, bo pragnie uwagi, nie po to, by je wygnać, ale by je przyjąć. Czujesz lęk, bo wierzysz, że jeśli przestaniesz go czuć, coś pójdzie nie tak. Ale co jeśli pójdzie? Co jeśli ból się pojawi? Co jeśli nieoczekiwane cię zaskoczy? Wciąż będziesz tu, wciąż będziesz oddychać, wciąż będziesz czuć i będziesz trwać dalej. Lęk chce cię chronić, ale zamienił się w więzienie, a każde więzienie potrzebuje strażnika. W twoim przypadku tym strażnikiem jest strach przed brakiem kontroli. I tu wracamy do źródła wszystkiego. Chcesz kontrolować, bo zapomniałeś, że to tylko gra. Chcesz zapewnić sobie bezpieczeństwo, bo zapomniałeś, że gra zawsze była oparta na niepewności. Chcesz spokoju, bo nadal wierzysz, że spokój zależy od wyeliminowania wszystkich zagrożeń. Ale Watts przypomina nam, życie nie jest problemem do rozwiązania, lecz doświadczeniem do przeżycia. A to doświadczenie składa się z kontrastów, z jasności i ciemności, z chaosu i porządku, ze strachu i ekstazy.
Nie jesteś tu po to, by żyć liniowo. Jesteś tu, by czuć spiralę istnienia, ze wszystkim, co ze sobą niesie, włącznie z lękiem. A kiedy przestaniesz próbować go rozwiązać, kiedy przestaniesz z nim walczyć, zacznie się rozpuszczać. Nie jako problem, który znalazł rozwiązanie, lecz jak mgła, która ustępuje o wschodzie słońca. Zanim przejdziemy do kolejnego tematu, mamy dla Ciebie szybką wiadomość i być może jest to najważniejsza część tego filmu. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że utknąłeś, mimo że próbujesz się zmienić? Zauważyłeś, że bez względu na to, ile książek czytasz, ile filmów oglądasz, jak bardzo się starasz, coś niewidzialnego ciągle ściąga cię z powrotem do tych samych schematów? Wiedz, że to nie jest przypadek i istnieje na to konkretne wyjaśnienie. Niedawno badacze i naukowcy ponownie odkryli model przemiany umysłowej, który od wieków był wykorzystywany przez filozofów, strategów i myślicieli, którzy zmienili bieg historii. To cicha, ale niezwykle skuteczna metoda łącząca naukę, psychologię i starożytną mądrość, o której do dziś mało kto słyszał. Ci, którzy ją zastosowali, opisują to jako wewnętrzne przełamanie, klarowność, dyscyplina, silniejsze poczucie tożsamości, jakby po raz pierwszy naprawdę przejęli kontrolę nad własnym umysłem. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, zatrzymaj teraz film, skieruj kamerę swojego telefonu na kod QR wyświetlany na ekranie i przekonaj się sam, o co w tym chodzi. Lub jeśli wolisz, kliknij w link zamieszczony w pierwszym przypiętym komentarzu poniżej. Spędziłeś sporą część życia próbując wygrać grę. Może nawet nie zauważyłeś, że w ogóle grałeś. Ale teraz, gdy każda warstwa została zdjęta, a każdy cień oświetlony, pojawia się nieuniknione pytanie, a co jeśli prawdziwą rewolucją jest przestać się opierać i zacząć kontemplować? Alan Watts mówił, że życia nie trzeba kontrolować, trzeba je obserwować z taką samą czcią, z jaką podziwia się burzę elektryczną przecinającą nocne niebo. Nie próbujesz zatrzymać błyskawic, nie kłócisz się z grzmotem, patrzysz, poddajesz się, czujesz. Dlaczego jednak tak trudno zrobić to samo z własnymi emocjami? Bo nauczeni zostaliśmy reagować, naprawiać, bronić się. Strach przychodzi i od razu stawiamy tarczę. Pojawia się smutek i natychmiast szukamy rozproszenia. Gniew pulsuje i od razu myślimy, to jest złe, muszę się uspokoić. Tyle, że emocja nie jest problemem. To osąd wobec niej nas zatruwa. Zhakować życie to więc nie znaczy wyeliminować cierpienie. To wznieść się ponad sposób, w jaki się z nim obchodzimy. To pozwolić emocji przyjść i odejść jak fali, która nas nie topi, lecz obmywa. To obserwować każde odczucie z taką samą ciekawością, z jaką naukowiec bada rzadkie zjawisko. To jest prawdziwy hak, nie sztuczka, by wygrać szybciej, lecz przeprogramowanie świadomości. Nie musisz uciekać od bólu, musisz poczuć go w pełni, nie musisz uciekać od strachu, musisz z nim zatańczyć. Znasz to uczucie, że coś jest nie na miejscu, nawet gdy wszystko wydaje się w porządku? To krzyk duszy proszący o kontemplację, o ciszę, o obecność.
Watts mówił, że kontemplacja to pozwolić sobie być tak głęboko obecnym, że nawet cierpienie staje się piękne. Nie dlatego, że przestaje boleć, lecz dlatego, że przestajesz z nim walczyć. A na końcu każdy ból, którego się nie odrzuca, odsłania mądrość. Nie musisz bez przerwy zmieniać świata, innych ani siebie. Musisz zamieszkać w tej chwili, zobaczyć, jak łza spada, usłyszeć własną ciszę, poczuć drżenie ciała i mimo to trwać. Kontemplacja to czyn rewolucyjny w świecie uzależnionym od rozproszeń. To najbardziej śmiały gest w czasach, gdy wszystko wzywa nas na zewnątrz. Po więcej prędkości, więcej celów, więcej masek. A co gdybyś się zatrzymał? Gdybyś po prostu odetchnął i powiedział: akceptuję. Nie w poczuciu rezygnacji, lecz jako spokojną odwagę. Jak ktoś, kto patrzy na chaos i mówi: ufam, bo w głębi siebie wiesz. Wiesz, że życie nie przyszło po to, by je kontrolować. Przyszło, by je przeżyć, poczute, kontemplowane. Nie musisz już uciekać, ani wygrywać, ani niczego udowadniać. Wystarczy, że sobie przypomnisz. Przypomnisz sobie, że to tylko gra, a w chwili, gdy to sobie uświadamiasz, gra się zmienia, postać znika, kurtyna opada i ty wreszcie się budzisz. Nie musisz zwyciężać. Nie musisz być lepszy, silniejszy, szybszy, mądrzejszy. Jedyne, co musisz, to się obudzić. Obudzić się na fakt, że to wszystko, strach, poczucie winy, lęk, wątpliwości, jest częścią znacznie większego tańca. Tańca, który na jakimś głębokim poziomie sam wybrałeś. Alan Watts podarował nam lustro, a w tym lustrze nie widzimy triumfującego bohatera. Widzimy nagiego, kruchego, prawdziwego człowieka, ale teraz świadomego. Przypomina nam, że cierpienia nie trzeba pokonać, lecz poczuć je z pełną obecnością, uznać jako część przedstawienia. Możesz nadal szukać sensu, gromadzić odpowiedzi albo w końcu przyjąć pustkę. Nie jako dziurę, lecz jako świętą przestrzeń, w której wszystko może się wydarzyć. Możesz wciąż wierzyć, że coś jest z tobą nie tak, albo zrozumieć, że twój ból to nie wada, lecz część fabuły. Możesz nadal walczyć, albo możesz kontemplować. I w tej kontemplacji może odkryjesz, że to, czego najbardziej się bałeś, chaos, upadek, uczucie, było w rzeczywistości bramą prowadzącą do domu. I teraz być może po raz pierwszy czujesz się bardziej pełny, bardziej spokojny, bardziej przebudzony. A wszystko zaczęło się od prostego gestu. Przypomnienia sobie, że to tylko gra. Pamiętam, kiedy po raz pierwszy usłyszałem Alana Wattsa. Była noc, mój pokój pogrążony w ciemności, świat na zewnątrz cichy, ale mój umysł krzyczał, rozmyte lęki, powtarzające się myśli, to uczucie, jakby coś niewidzialnego mnie miażdżyło. I wtedy ten głos, spokojny, ekscentryczny, niemal kosmiczny, powiedział coś, co wywróciło moją duszę na drugą stronę. Nie jesteś ofiarą tego wszechświata, jesteś samym wszechświatem, który udaje, że jest tobą.
W tamtym momencie zapłakałem. Nie ze smutku, ale z przypomnienia sobie. Jakby coś we mnie, zapomniane, zasypane, powiedziało: wróciłeś. Od tamtej pory ta wiadomość mi towarzyszy, a dziś móc się nią z tobą podzielić to jak zamknięcie kręgu. Więc dziękuję za to, że tu jesteś, za to, że słuchałeś do końca, za to, że pozwoliłeś sobie czuć, za to, że odważyłeś się sobie przypomnieć. Nie jesteś sam. Wszyscy jesteśmy aktorami na tej kosmicznej scenie, potykając się, śmiejąc, płacząc i czasem budząc się. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, nawet jeśli to było tylko to podstawowe, egzystencjalne pustkowie, które uderza o 3:00 nad ranem, to kliknij subskrybuj, bo umówmy się, nie ma sensu obejrzeć to wszystko i po prostu odejść, jakby nic się nie stało, prawda? Polub film, napisz w komentarzu, która część najbardziej trafiła w punkt i nie pisz, że wszystkie, wiem, że chcesz tylko zabrzmieć głęboko. A teraz na twoim ekranie pojawiły się dwa filmy, nie klikaj jeszcze, najpierw poczuj, bo jeden z nich może pokazać ci coś, czego unikasz od lat, a ten drugi? Cóż, może to po prostu brakujące lustro. Wybierz, ale pamiętaj, to wszystko jest częścią gry.